Dawać, dawać już.
<laughs> Kurde! Ja widzę z tyłu, co jest?
Yeah,
Nie ma tych, trzeba drugi wziąć.
The only bad thing is that zabrał klasę i tak.
No dobra.
Jedziemy?
Tak, jedziemy, jedziemy.
Thanks.
Lepsze pytanie, jak to kieruje u nas, nie? To jest
Orzech kieruje.
Ja?
Tak,
O, nie zauważyłem.
<laughs>
VDV, specjalizacja. Kierowca, kierowca mechanik. A to ja jestem kierowcą?
Ja bym proponował dojechać tutaj do głównej drogi i w lewo, bo objechać i pojedziemy na daleko wysunięty punkt.
Albo ja mam takie lagi, albo tym się nie da.
Nie ma piechoty na razie wokół.
Ja już wyciągłem RPG.
No.
Jest.
Wywalił w kosmos.
Płonie. Wyciągnąłem
A to i oni mieli tutaj tego, BWP-a. O, już BW ich, dobra, zniszczony. Ich BW zniszczony jest.
Poczekaj, Czyli to tutaj bardziej mamy postawione zamiast na czołgi, takie czołgi, czołgi, to są same BWP jakby, tak?
Nie, nie, to mi chodziło o wróg miał teraz BWP.
Takie wsparcie. O, dobra.
Wróg miał
Czyli oni mogą mieć
Mają T-62 chyba.
O Boże!
No co?
Jeszcze, to mamy przejebane.
Jeździ, strzela, pancerz ma, no.
Dobra. Nie. Za nisko tandemową.
No masz, tutaj jest. Tutaj, proszę. Dobra, jeden dostał, ale jeszcze
Dobra,
No, to jest taka godzina idzie, no.
Amunicję potrzebuję.
Idę.
No to tutaj
Poczekasz za mną 30 sekund, Martin? Ale śmieszne, kurwa, mamy dziwne coś. BMD1. Ale nie mogę wejść do tego.
O, wyleciało coś w powietrze.
Nie, nie mogę.
Chyba ich BRD. Nie, czołg się toczy, czołg się toczy.
A, to ich pojazd
Albo coś z tym.
Jezus, ej no.
Nie, to Darkness potrzebuje rakiet, nie ja.
Ja biegnę już, biegnę.
Zobacz, masz terroryści przyjechali.
Przecież te, ej, <laughs> terroryści przyjechali.
Mariatik, nie, Bart.
Samo ammo.
Są na dole, są na dole. Tutaj, tam na dole masz pojazd wroga i masz skład piechoty.
Terroryści przyjechali, to jest najlepsze co
Leżam. Trafiony.
Piękny strzał.
Ja też trafiony.
Jezus, jakie to jest toporne w prowadzeniu.
Ktoś płonie? Czymś tu dostaje.
Ja się leczę.
Wiesz, jaki dobry T64, T64, T62 to zniszczymy T62.
Ładuj mu, ładuj tam.
Martin, gdzie mam jechać? Nie dym mi, bo ja nic nie widzę.
Oj, oj, oj!
Ale to z innego oddziału jak?
-1.
Po prostu lewym przyciskiem myszy w niego.
Doktor Plagi, uważaj tam ty!
Nie. To co innego. No dobra, nieważne.
Idę walczyć z ścianami, nie mam czasu.
Aha, on dostał... Nie, teraz to jestem zadziwiony, że typo dostał tyle pocisków, kurwa, w twarz i przeżył. Nie ma tak dostać, kurwa, z 7,92 czy tam 7,62, kurwa, pysk.
Ja wchodzę do monasteru.
Mi tu. Ojej, wróć!
Bardzo uważaj.
Dwóch w przejściu.
Tak.
Jest tutaj.
Spokojnie, ja mam jeszcze
Jest.
Za murkiem.
240 sekund.
Dostał banie.
Ja bardzo ciekawe, jaki to ma promień rażenia. Te odłamki z tego, z RPG mojego.
Dzięki.
Z odłamkowego.
Dzięki.
Już.
Minus, minus.
Kto tam ma taki rozpylacz? Albo dźwięk mi się baguje, nie?
Dzięki, wariacik.
No.
Kapitanie, jeżeli cały czas otwarty w
Nigami trzymaj.
Dobrze, dobrze.
Leży.
Masz, można sobie uzupełnić wszystko.
Leży gościu, uważajcie. Z drugiej strony budynku, southeast.
Ja 200 sekund.
Wariacik, ty mi pomagasz?
Kogoś bandażuję, teraz nie widzę.
A, to nie.
Mnie prawdopodobnie.
Nie. Nie, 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 nie.
Kurwa! Plecy, plecy, Bart, plecy twoje. Lewa strona, jak wyjdziesz z budynku.
Dobra, wyjdę w drugą stronę.
Barcik mnie podnosi.
Bym potrzebował amunicji tak trochę, bo <laughs> do RPG.
Gdzie jesteś?
W kościele. Tej jebanej cerkwi, kurwa. Ale jest ładna ta cerkiew.
No ja amunicji już nie mam, tam leży.
Dobra, wchodzę do środka.
No. Nie wiem tutaj. Dobra, podziękować ci.
Dziękuję wielkie. Przeładowuję.
Dzięki.
VDV.
Mam.
Też bym potrzebował pomocy, leżę na podwórku.
Zgadza się.
Jest mały minusik.
Obiłem, obiłem.
Chodź tutaj. Jest w tym, kurwa, nawet nie wiem, co to jest, kapliczka.
Skąd oni podeszli?
Dobra, mam go.
Nie mam pojęcia.
Ja podeszłem.
Mam go, mam go.
Podziękować. Ja sobie tu poleżę, bo ta ziemia jest wygodna.
Wow!
Drugi był?
Jeszcze dwóch, jeden na wymianę.
Jest.
Ej, ale tutaj jakiś dron lata.
Jak zrobisz... No, gdzie? No te Bayraktar, kurwa. Albo ruski Orion.
Serio?
Jest dwóch.
Czekaj,
Ja biegnę już. Nie odjeżdżaj.
Lata dron.
Jak? Gdzie
Nad nami, tak, oczywiście.
Są drony w tej grze?
Są.
Co?
Latał dron tutaj.
<laughs> Chwila, moment, ja się teraz rozglądam. Chwila, widzę. Skąd kurwa Czeczeni mają dron?
To słychać. Masz, o jest, proszę bardzo.
Nie no, ja jestem głuchy chyba.
Właśnie go zastrzeliłem.
No to też lipa będzie.
No to też jest racja. Że to jest nasza.
-1, ale jeszcze jeden przy lodzi, zaraz rozpierdolam kurwa.
-2, spokojnie.
O fuck, grad blisko nas.
Commander vote has started.
Co tam się czołga przy murze?
O kurwa, brat spada na ten.
Na foba.
No.
Jakby jak ktoś mógł podnieść, ja leżę przy lodzi.
Mam -2.
Ale to takie pytanie, ja zniszczę tym odłamkowym wrogiego logi?
Nie, a czy lodzi to, w sensie, że truck?
-3.
Truckiem chyba zniszczysz. Znaczy tym, kurwa, odłamkowym, tak, trucka.
-4.
Chociaż to zostajmy trochę ticketów. Nie wiem, że mamy dużo ticketów, ale chcemy mieć chyba więcej.
No. Jesteśmy VDV, nas to nie obchodzi.
Macie pod sobą w tym domku gościa.
Na brawo też druga piechota już.
Tutaj. Observe mark.
A, ten domku.
Idę pilnować brawo.
O, głupi. Wróg koło mnie przebiegł.
No to są żarty chyba.
Dobra, zmieściłem się w końcu. O, akurat w tym.
Minus. Minus.
Pięknie. Wchodzę.
Strzela do mnie na ulicy. Nie wiem, z Westa może? Chodzę z tobą przy.
Prawy pokój czysty. Czysto. Raz.
Uła. O ty w mordę.
Minus drugi.
Biały budynek, cholera jasna, na Southwestie.
Dobra.
Chować się, doktor. Zaraz wiem.
Ja sprawdzam podziemia w poszukiwaniu radia.
Dobra, rozmontowuję dalej.
Wariacie.
Tak.
Ta klatka po lewej wejście będzie.
Ja tu będę osłaniał.
Mhm.
Koleś jest gdzieś tutaj na schodach.
Observe mark.
Był piechociarz.
Podziemia czyste.
Nie wiem, czy się z nim wymieniłem.
Przeładowywuję, słyszę.
Podziemia czyste, nie wiem gdzie radio.
Ja słyszę radio gdzieś.
Tak? Macie gdzieś blisko siebie?
Chodź przy fobie tutaj do mnie. Na fobie.
Lecę, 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 lecę. A tak jest?
Słyszysz? Słuchaj.
He! <laughs> Drapnąłem gościa. Plecy mi strzelał, ale się nie nastrzelał.
Kopię radio.
Dobra, tam na obserwie biegają, kurde, na punkt.
Gdzieś. Ktoś biegł na dół.
Panowie, od sołta, od sołta.
Ja.
Pilnuj mi wejścia, pilnuj mi wejścia. Położę się jeszcze, żeby nie dorwać.
Mam go.
Wiesz to połóż się też, ładniej.
Jest jeszcze jeden. Tutaj, na obserwie. Widzę jego rękę przez okno. Minus.
Jeszcze trochę flagów.
Wiem, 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 bo oni krzyczą do niego, oni krzyczą do niego, nie? Dlatego ja zawsze mówię nie krzyczeć, bo ja słyszę, jak oni krzyczą. Leży dwóch na dole i oni krzyczą do niego.
Nice. Though there might be more in there.
Dobra, ty zobacz, cwaniaczek z nożem na mnie czekał. Cycuś ty, cycu jeden. Paskudny.
Now we just got to deal with the tank.
Czekaj, podnoszę cię tu.
Jest, widzę stopy.
I?
Oj, dostałem. Uważaj, Barcik. Lewa strona. Od mostu ciężarówka po prawej stronie drogi. Nie ma teraz strzału na ciebie, ale kurczę bela. Jest przycelowany.
Którzy się jak pasekę przejmą.
Gdzie? O.
Nie wychodź, nie! Nie wychodź, nie wychodź, nie wychodź, nie wychodź. Jest celowany tutaj.
Cały czas na jednym fobie siedzimy.
No zdechnij, że. No. Biegną, biegną, biegną.
Dosłownie się nie ruszam, bo jestem martwy.
Komandera albo po prostu za dużo wrogiej piechoty. Okej, i 11 się aktywuje.
Zaraz foba macie, nie respcie się jeszcze.
Mhm.
Uważaj, uważaj, Bart. Tutaj mam gościa. Boże, stopa. Normalnie.
Macie foba już?
Jeszcze się aktywuje połowa.
Aż się schowam w sraczu, wiesz?
Patrz, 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 widziałeś ich?
Co to jest za pistolet, kurwa? Świat dziwnie wygląda, śmiesznie.
No musimy. Dobra. W ostatniej chwili.
Oh no. We gotta hope boys can take it over.
Grat, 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 grat leci, panowie, grat leci.
Aha.
Jakby coś tam jechało wrogie, to daj ta
Zabiłem go.
Pięknie.
znać. Dawać na tą pasiekę, kurczy, pasekę, czy coś tam, cholera no.
Oznaczcie piechotę po lewej stronie mostu. Przy krzaczkach.
Panowie, gopnik, gopnik na prawo, gopnik na prawo.
Jezu.
Atak.
Tak, tutaj.
Tam jest jeden piechociarz, tam kurde, ja go nie zdołałem zabić, nie?
No, on dostał dwa razy z granatnika już, a on nadal żyje.
Ja nie wiem, co on tam cholera robi.
Nie, kapitanie, ty jesteś na tym PKT śmiesznym?
Jestem?
Dobra. To w razie W to walną wszystko, co się rusza.
Tak, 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 oczywiście, tu tam wiesz. Powtarzać nie trzeba dwa razy.
Jezus, kurwa, jak to chujowo się prowadzi.
Jak tam obok. Na 009 North.
Żeśmy się ten...
Leży.
Nie dogadali.
O ty w mordę, zobacz, kurczę, jak oni tu strukturę postawili.
No.
Przed grat.
O.
Dobra, wariacik.
Czy oni szli lewą stronę mostu od paseki?
Też wysiadłem.
Lewą wyczyściłem, prawą też wyczyściłem.
A, tu musimy wejść. Oj, Bart. Czeka nas znowu, kurczę, door to door. Normalnie będziemy door kickers.
Tylko, panowie, ja też źle.
Perlecik z sobą.
Minus, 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 ale dwóch naszych zdjął, skurczybyk.
Pięknie, pięknie, pięknie.
Patrz, paseka neutralizacja.
Ale to się nie... No kurwa.
Ty kiedy?
Co jest?
Ale my tam relika mamy. To nie żyje.
Ja nie żyję.
Kto nie żyje, to na pasekę, na pasekę, na pasekę.
Ta, na posekę, na posekę. 10.
9, 8.
A, koniec.
Kurna, żeby tak przegrać, nie.
Dziękuję. No, ale wiesz co?
Promowali.
O kurde.
O nie.
Bo ja pierdolę.
O nie.
Nie, byśmy, aż tak by nie było, gdybyśmy odzyskali, ten, trzymali tą pasekę i ten odzyskali.
O nie. Czeczeni wygrali. Najgorzej.
Łopany. Ale...